Lecimy z kolejnym testem. Sos K F D o smaku serka topionego, dziewiętnaście złotych za osiemset gramów, dziewięćdziesiąt osiem kalorii w stu gramach, czyli całkiem dużo. Ja już ten sos otworzyłem.
Yeah, I just wanna be great. Yeah, yeah, yeah. I just wanna be great.
Halo, ważenie tabletki, idziemy do pracy. siedemdziesiąt trzy. Kolejny teścik. Sos wafelkowy od K F D. pięćdziesiąt trzy kalorie w stu gramach. Cena dziewiętnaście złotych. Nawet fajny smak. Gęsty, słodki. Co prawda karmelowy lub czekolada wiśnia są dużo lepsze. Ale ten też może być. Spróbuję go z twarogiem. Nie jest zły. Według mnie takie siedem na dziesięć. Ale ja już wiem, że więcej go nie kupię, bo sos, e, słony karmel, czekolada z wiśnią i truskawka są dużo lepsze od tego, także sorry, ale nie polecam. Znaczy jest smaczne, ale są lepsze. Siema, przypominam, że dzisiaj jest mecz, więc w związku z tym, że o dwudziestej ben-, od dwudziestej będę zajęty, to teraz wrzucę wam parę, y, rzeczy. Zaczniemy od tego, co wczoraj kupiłem. Nie, co ja gadam, dzisiaj kupiłem. Y, mój haul zakupowy. Mówiłem wam o kilku produktach, które są aktualnie fajnie na promocji w Biedronce, więc już wam pokazuję. A więc kupiłem trochę tuńczyków, trzy dziewięćdziesiąt dziewięć przy zakupie trzech. Ja wziąłem trzydzieści. Uważam, że to jest świetna cena. Twaróg będzie nam potrzebny zaraz do testu, y, sosu K F D wafelkowego. Skyry dwa, może ciasto upiekę, pieczarki, jakąś sałatkę zrobimy może jutro lub pojutrze.
No i wędlina polędwica sopocka. Trzy opakowania. Dobra, teścik numer jeden. Iron Drink, koncentrat wiśniowy jeden do pięćdziesięciu, czyli trzydzieści mililitrów koncentratu wlejemy do półtora litra wody gazowanej i zobaczymy, jak to smakuje. W ogóle to nie jest słodkie. Smakuje jak takie tanie wino, takie bardzo niedobre, wiśniowe. Nie smakuje mi to. Dobra, pomyślałem, że może po prostu trzeba tego koncentratu więcej dodać, więc wlejemy jeszcze drugie trzydzieści mililitrów do tej butelki. Dobra, jak dałem podwójną dawkę, to jest dużo smaczniejsze. Nie smakuje jak bełt już. Smakuje bardziej jak kompot wiśniowy. Tylko temu kompotowi brakuje cukru. Spróbuję dodać słodzika. Przesadziłem ze słodzikiem. Ale teraz to jest smaczne. Tylko mam problem, nie wiem, jak ja wypiję ten koncentrat cały. jeden do dwudziestu pięciu to trzydzieści litrów napoju będzie. Dużo. Dużo słodzika na to zmarnuję. Także nie polecam tego napoju. Słuchajcie, wpadłem na genialny pomysł. Taki jeden słodzik to ekwiwalent jeden przecinek siedem kilograma cukru, więc po prostu wrzucę to całość do tego koncentratu.
Ja podrzucę ten pomysł producentowi tego napoju. Lecimy z kolejnym testem. Sos K F D o smaku serka topionego, dziewiętnaście złotych za osiemset gramów, dziewięćdziesiąt osiem kalorii w stu gramach, czyli całkiem dużo. Ja już ten sos otworzyłem. Dziwnie smakuje. Ciężko mi powiedzieć, czy mi smakuje, czy nie. Spróbuję z wędliną. Mamy wędlinę. Średnio mi ten sos smakuje, takie pięć na dziesięć. Wydaje mi się, że więcej go nie kupię. No, raczej nie polecam.
I wake up every minute with a fever dreams. I push my mind to a limit where it needs to feed. I work blind, got vision I don't need to see. I'm picking mind over matter, I believe in me. I need to find more hours in the day to breathe. Need to find more power in the way I be. And when my mind turns sour with the painful scenes, I need to scream out loud, I can't stop me. I wanna be the greatest like Rocky. You know I leave them all hating like a hobby. I'm out here making moves like a lobby. And if you ain't with me, it's your loss, see. I got my mind on the facts, I'm a python. Grab what I like real fast. Choke until I have everything I attack, everything that I lack, everything that I want, and I see, matter of fact.
Cause I'm my own worst enemy. Only if I let it be. I can control anything if I can just think carefully. I control my destiny. Deep up in my mind I manifest it. Every morning I wake up obsessed and everything I do, I do the best. And deep within my mind, you know I'll always manifest it.
So bitch, I better love me. Look what I'm becoming. In my mind I'm running all around circles. Better thoughts are coming. And my mind is like a reflex. It knows just what I need next. If I could just believe, then I know I could turn all of my thoughts into a real threat. 'Cause I'm my own worst enemy. Only if I let it be. I can control anything if I can just think carefully. I control my destiny. Deep up in my mind I manifest it. Every morning I wake up obsessed and everything I do.